Istnieją różne terminy i definicje opisujące trudne i bulwersujące zjawisko przemocy seksualnej wobec dzieci, np. krzywdzenie seksualne, molestowanie seksualne, wykorzystanie seksualne czy też nadużycie seksualne. Wykorzystanie seksualne dziecka jest to aktywność seksualna występująca pomiędzy dzieckiem a dorosłym lub dzieckiem a innym dzieckiem, której dziecko nie jest w stanie w pełni zrozumieć oraz udzielić na nią świadomej zgody. Osoby te, ze względu na wiek bądź stopień rozwoju, pozostają wciąż w relacji opieki, zależności i władzy dorosłych. Celem takiej aktywności jest zaspokojenie potrzeb innej osoby. Aktywność taka może obejmować nakłanianie lub zmuszanie dziecka do udziału w jakichkolwiek prawnie zabronionych czynnościach seksualnych, wykorzystywanie dziecka do prostytucji lub innych nielegalnych praktyk seksualnych oraz wykorzystywanie dziecka do produkcji przedstawień i materiałów pornograficznych. Kontakt seksualny nie musi mieć charakteru bezpośredniego dotyku czy penetracji intymnych sfer ciała dziecka. Za formy bezdotykowe kontaktu seksualnego z dzieckiem uznawane jest prowadzenie erotycznych rozmów z dzieckiem, obnażanie się i masturbowanie przed dzieckiem, podglądactwo, odbywanie stosunków płciowych w obecności dziecka, oglądanie z dzieckiem materiałów pornograficznych albo też tworzenie materiałów pornograficznych z udziałem dzieci. Pamiętajmy, że sprawcami wykorzystania seksualnego mogą być także inne dzieci. Cechami odróżniającymi nadużycia seksualne i prawidłowo rozwojowe interakcje seksualne między adolescentami jest motywacja tych zachowań. W przypadku przemocy seksualnej motywacja polega głównie na odreagowaniu złości, zazdrości czy też upokorzenia oraz braku dobrowolności oraz różnicy statusu między uczestnikami takich zachowań, polegającej na różnicy w sile fizycznej, możliwościach intelektualnych albo różnicy w wieku i fazach rozwojowych. W polskim prawie problematyka wykorzystania seksualnego dzieci poruszana jest w przepisach kodeksu karnego, który wyznacza jako kryterium bycia ofiarą wykorzystania seksualnego wiek poniżej 15 roku życia, czyli bycie osobą małoletnią. Osobą winną jest każdy, kto dopuszcza się działań wymienionych w przepisach prawnych. Wykorzystanie seksualne dzieci najczęściej ma miejsce w obrębie własnej rodziny lub wśród znajomych. Poza najbliższą rodziną, innym środowiskiem, w którym może dojść do wykorzystania seksualnego, jest najczęściej szkoła. Objawy wykorzystania seksualnego dziecka dzielimy na fizykalne, psychiczne i behawioralne, związane ze zmianami w zachowaniu.
Objawy fizykalne wykorzystania seksualnego to krwawienie z narządów płciowych lub odbytu, urazy zewnętrznych narządów płciowych, urazy odbytu, pochwy, przerwanie błony dziewiczej, ból przy oddawaniu moczu lub kału, infekcje jamy ustnej, infekcje dróg moczowo-płciowych, choroby weneryczne oraz ciąża. Objawy te, oprócz ciąży i chorób wenerycznych, mają same w sobie niewielką wartość diagnostyczną, ale w połączeniu z obecnością objawów psychologicznych i behawioralnych stanowią ważny element rozpoznania wykorzystania seksualnego. Objawy psychologiczne i behawioralne wykorzystania seksualnego to nadmierna erotyzacja dziecka, np. erotyczne rysunki lub zabawy, agresja seksualna wobec rówieśników, nasilona masturbacja dziecięca oraz prowokacyjne i uwodzicielskie zachowania. Są to również obniżony nastrój, lęk, poczucie winy, myśli samobójcze, samookaleczenia i koszmary nocne. Pojawić się mogą dodatkowo trudności w funkcjonowaniu szkolnym pod postacią odmowy chodzenia do szkoły, zaburzenia koncentracji uwagi, nadpobudliwość psychoruchowa, a także pogorszenie relacji z rówieśnikami i osobami dorosłymi. Dziecko może znowu zacząć moczyć się w nocy, prezentować zachowania regresywne, czyli na przykład powrót do ssania palca lub smoczka. Szczególnie nastolatki mogą zacząć pić alkohol, zażywać narkotyki, a nawet prostytuować się. Dodatkowo dzieci i młodzież mogą uskarżać się na dolegliwości somatyczne pod postacią bólu brzucha, głowy, nudności, wymiotów. Należy podkreślić, że aktywność seksualna pomiędzy dorosłym a dzieckiem traktowana jest jako zdarzenie rozwojowo bardzo niekorzystne, które nie powinno mieć miejsca w rozwoju seksualnym dziecka. W przypadku większości dzieci doświadczenie wykorzystania seksualnego niekorzystnie wpływa na stan psychiczny dziecka, zarówno w okresie bezpośrednio po zdarzeniu, jak i w jego przyszłości. Wykorzystania seksualnego może doświadczyć każde dziecko, bez względu na wiek, płeć, poziom intelektualny czy rodzinę, z której pochodzi. Pamiętajmy, że dziecko wykorzystane seksualnie potrzebuje zrozumienia, opieki oraz wszechstronnej pomocy terapeutycznej.